Beetlejuice, Beetlejuice, hej, hej, ludziska, to ja, Beetlejuice, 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 wracam do kin, a wy lepiej ruszcie swoje tyłki i zobaczcie ten film, bo jest odjazdowy. Ale serio, słuchajcie, Beetlejuice dwa tysiące dwadzieścia cztery to nie tylko kolejna przeróbka, podróbka, to powrót mojego szalonego, szkaradnego blasku. Ale dlaczego? Dlaczego warto iść do kin? Zaczynamy listę argumentów. <laughs> Po pierwsze, to ja wracam, a wszyscy wiedzą, że bez mojej czarno-białej marynarki i tej upiornej fryzury świat byłby, no wiecie, <laughs> nudny jak grobowiec bez ducha. W nowym filmie jestem jeszcze bardziej, no, jak to powiedzieć, paskudnie wspaniały. Szykują się nowe sztuczki, nowe psoty i chaos, którego nikt nie widział od czasów mojego pierwszego występu, a więc jeśli jesteś fanem dobrej, nieco szalonej zabawy, no to halo, masz to, czego szukasz.
Beetlejuice, Beetlejuice. I'm needed upstairs. Bob, hold down the fort. Spill your guts. Who wants to go first? All right, I will. See, I'm willing to do the work.
Po drugie, <laughs> widzieliście efekty specjalne? W dwa tysiące dwudziestym czwartym to nie są już tandetne triki z lat osiemdziesiątych, to prawdziwa magia kinowa. <laughs> Ja skaczę po scenie, zmieniam się w jakieś dziwne stwory i sprawiam, że twoje oczy będą wielkie jak talerze. <laughs> No i moja twarz, piękniejsza niż kiedykolwiek. <laughs> To wciąż ten sam stary Beetlejuice. Wredny, nieznośny, ale absurdalnie uroczy. I po trzecie, soundtrack. W tym stylu, ale z nową energią. Energią. No i moje taneczne ruchy mogłyby konkurować z TikTokiem. Tańczysz ze mną czy nie? No co, w kinie też można wstać i trochę pohasać. Czy są argumenty przeciw? Nie! <laughs> Ale okej, muszę być uczciwy. Niektórzy mogą narzekać, że jestem za mało straszny. <laughs> Ale kto by się bał takiego przystojniaka jak ja, no co? I może czasem fabuła jest troszeczkę zakręcona, jak na moją fryzurę, jak to moja fryzura po trzech godzinach w trumnie, ale wiecie co? Kto to, kogo to obchodzi? Kiedy w grę wchodzi tyle zabawy, to naprawdę fabuła schodzi na dalszy plan. Jeśli szukasz głębokiej psychologicznej opowieści, sorry, to nie to kino, ale hej, to Beetlejuice! Chodzi o zabawę, chaos i o to, by wyjść z kina z uśmiechem tak szerokim, że ludzie pomyślą, że jesteś duchem.
Więc co robić? Co robić? Powiem ci, co robić. Idź do kina, kup popcorn i bądź gotów na totalne szaleństwo, bo Beetlejuice wrócił. I tym razem, no wiesz, robimy to jeszcze lepiej. No to co? Widzimy się w kinie. A jeśli nie przyjdziesz, może wpadnę z wizytą. <laughs>
What the f? Thank you all for coming to this special occasion, but right now we'd like a little privacy. Uh,